3, 2, 1. Wolniutko i akcja.
Jesteśmy dzisiaj na planie jesiennego spotu wizerunkowego TVP. To jest zupełnie inne doświadczenie. Myślę, że spodoba się Państwu to, co przygotowaliśmy, bo jest tam trochę emocji, trochę zaskoczenia, trochę radości, ale też zaskoczenia dla nas, bo to jest zupełnie inny rodzaj pracy, przepiękny. Bądźmy razem tej jesieni, bądźmy razem w TVP.
Kochani, 31 stopni na zewnątrz, jamajskie stroje, Norbi, oczywiście ja, jeszcze lepiej.
Ja.
Baletnica nasza. Kończymy na dzisiaj nasze spotkanie ze sztuką. Zamieniamy się miejscami z Norbim.
Obejrzeliśmy film z Danem Aykroydem i z Eddie Murphym. Tylko który jest Eddie Murphym, a który jest...
Ja jestem ten dziad.
Dobra, ja to ocenię.
Wchodzę w temat.
Dobrze, ja to ocenię. Ja zostaję bez zmian.
Dobra, okej.
Po prostu bądźmy razem.
Bądźmy razem, tak.
Tak.
Dobra.
Teraz pytanie, czy bez, czy z.
Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie. Godzina późna. Nieważne, szczęśliwi czasu nie liczą. Mała wieś, wielka produkcja dla Telewizji Polskiej. Co tu się wyprawia?
Kręcimy właśnie nowy spot promocyjny dla Telewizji Polskiej.
Musicie to zobaczyć. Bądźmy
razem.
Agnieszka Dziekan, MateuszSzymkowiak. Co my robimy tak późno?
2:30, a my nagrywamy spot wizerunkowy Telewizji Polskiej.
Jest fantastycznie, scena na czerwonym dywanie, mnóstwo statystów. Będzie się działo?
Będzie się działo, no i co?
Bądźmy razem.
I akcja!
Co ty tu robisz? Mówiłem ci, żebyś tu nie stał! Stań tutaj!
I uwaga! Cisza na planie. Koniec zdjęć. Dziękuję bardzo na dziś.